Yo, siemanko, z tej strony KubaWiktor, a to nasz poradnik do Adobe After Effects, jak zrobić nie intro, tylko efekt Audio Spectrum, czyli że takie paski, które poruszają się w rytm muzyczki, które wybranej przez nas. Bierzemy New Composition, ok, 8 sekund, HD, oczywiście tam ustawcie sobie 1280 na 720 i teraz U, Solid, ok, mamy już solid i dajemy sobie, teraz tworzymy, czy nie tworzymy, teraz bierzemy sobie Audio Spectrum, piszemy. Ja nie będę pisał całego, dlatego wpiszę audio, ale i tak nam wyskoczy już na samej górze będzie Audio Spectrum. Jeszcze mamy audio waveform, a my bierzemy Spectrum. Przerzucamy tutaj na nasz solid. Ok, ładuje się nam. Ok, mamy już. I teraz będzie trzeba, teraz bierzemy muzykę jakąś wybraną przez nas i przerzucamy ją właśnie tutaj do naszych rzeczy, do projektu naszego. Ok. Już sobie przerzucamy, ładuje się. Ojej, brak odpowiedzi. O, już. Teraz to przerzucamy tutaj. I teraz bierzemy nasz solid i efekt jego, no i czyli ten. I teraz to tak wygląda, czyli tutaj audio layer, bierzemy na naszą muzyczkę, którą mówiliście. I to właśnie tak wygląda. Takie nutki, ale na razie trochę brzydko, dlatego weźcie sobie moje ustawienia, jakie sobie tradycyjnie ustawiam, jak robię intra. Tutaj bierzemy 2500, 2500 i to tak wygląda. Takie już większe te paseczki. Większe, większe. No i teraz tutaj jak mamy Frank Spence, czy jakoś tak się to nazywa, bierzemy na 110. Sorki, laga miałem jakiegoś. 110? Ojej, 1010 wziąłem, napisałem. 110. Ok. I to właśnie tak wygląda. No i takie jest najlepsze ustawienie moim zdaniem, dlatego najładniej wygląda. Może dla was też. A tutaj mamy takie kółeczko, to już dla takiej, jak ktoś chce pobajerować się już z tym efektem, to tutaj to jest efekt tęczy, takiej koloru tęczy, widzimy? Widzicie? Mamy tu takie różne kolory, wielobarwne. Widzicie? Bardzo ładny efekt. Oczywiście możemy sobie ustawiać ile razy tego. Wziąłem teraz bardzo dużo. I widzicie? Bardzo, bardzo dużo tych kolorów jaskrawych. Nawet 300 można, 50 ileś. Wow, bardzo ładny efekt. No weźmiemy sobie na 1, ładnie.
No takie. Ogólnie efekt jest bardzo przydatny i bardzo ładny. I właśnie prosi mnie o ten poradnik Assassin's TV. Polecanko od razu, żeby było ok. Tutaj mamy podstawowe kolory bez tęczy, jakbyśmy chcieli sobie wybrać. To sobie wezmę, usunę tą tęczę. Ok, i tutaj mamy podstawowe kolory, które można sobie wybrać. Dwa kolory mamy. No, czerwony, zielony to tak wygląda. No, myślę, że poradnik jest bardzo przydatny, że wam się przyda. I do zobaczenia do kolejnego poradnika, już trzeciego, a to jest drugi, więc pa!